Nie bądź kopciuszkiem, bądź jej brzydką siostrą. Jaki błąd popełniasz, że S P nie wraca? Hejka siostro, nazywam się Pepsi Eliot, samozwańcza sułtanka manify oraz terapeutka bez dyplomu od spraw Delulu. W tym filmie zdradzę Ci ten jeden błąd, właściwie dwa, przez który twój S P nie wraca, pomimo tego, że robisz wszystkie rytuały, dzienniczki, żurnaliczki i medytacje z TikToka. Uwaga, będzie śmiesznie, boleśnie i prawdziwie. Dowiesz się, czemu twoja manifestacja miłości to w rzeczywistości energetyczny stalking posypany brokatem. A twoje ja wiem jak ma być jest kijowo nie takie. I nie, to nie będzie kolejny filmik o podnieś swoje wibracje i przyciągnij S P w trzy dni. To będzie film o brutalnej prawdzie, która uratuje ci umysł i rozkrochmali duszę. Albo odwrotnie. Także sub, dzwon, like, klik i ruszamy z tym koksem, aż przestaniesz rzucać wszechświatowi patyki. Jeśli robisz ten jeden błąd, twój S P nie wróci. W sensie ścisłym mam na myśli dwa błędy, które popełniasz ze swoimi rytuałami z S P i dlatego nie wraca. Jednak skupimy się na tym drugim błędzie, pierwszy tylko leciutko połaskoczę. A zatem błąd number one, że twoja manifestacja to kontrola. Wchodzisz w pole wszechświata, w kompetencje Kate Walker i mówisz, ja wiem jak ma być. I wszechświat mówi, no skoro wiesz, to się pobaw sama. Zamieniasz manifestację w kontrolę, a wszechświat ma wysypkę na stalkerki, bo nie manifestujesz miłości. Ty robisz energetyczny stalking z domieszką szantażu emocjonalnego, z nerwowym chichotem. Pff, za to ja wiem, że miałaś manifestować dzisiaj swoje happy ever after. Ale skończyło się jak zwykle, czyli scrollowaniem jego stories, analizowaniem czy jego znajoma z jego feedu, to kumpela z pracy, czy może kandydatka na przyszłą mamusię jego dzieci. Au. A potem, jak zwykle, medytacja z YouTube, przyciągnij S P w siedem minut. Wizualizacja pierścionka i czwarte podejście to dzienniczka, żurnaliczka. Stop, naprawdę stop. Bo jeśli wciąż to robisz i teraz będzie brutalna prawda, to ty nie manifestujesz, a przynajmniej nie, nie S P. Ty zarządzasz, chcesz dosiąść wszechświat, jak mikromenadżer z TikToka. Masz Excela w głowie, gdzie codziennie sprawdzasz Excelka. Czy S P się odezwał? Czy energia się zgadza? Czy wszechświat już coś wysłał? Jeśli czujesz, że wszystko robisz idealnie, a nic nie działa, to być może dlatego, że trzymasz Kate Walker, czyli wszechświat, za gardło. A on, jak wszechmocna energia, ale jak każda energia, nie znosi kontroli. Błąd numer dwa. I tu się zatrzymamy. Błąd ten jest zadziwiający, ale wynika z twojego niezrozumienia zasad, bo manifestujesz brak kolesia, a nie jego obecność. Czy jesteś uderzona metalową sztabką w głowę? Bridget, mówisz, chcę, żeby wrócił. Ale energia jest taka, nie mam go, brakuje mi go, jestem pusta, więc manifestuję z dziury.
<laughs> Jakby to nie brzmiało. Dlaczego S P nie wraca? Bo nie chce wracać do swojej stalkerki energetycznej wersja trzy zero. Prawda jest taka, ty nie chcesz jego. Chcesz siebie taką, jaką byłaś przy nim. Prawda jest taka, ty nie chcesz jego. Chcesz siebie taką, jaką byłaś przy nim. Ale zamiast wyskakiwać do przyszłości, widzieć siebie w najlepszej opcji, to ty lecisz po skrócie. Jak przyciągnąć jego, żeby przyciągnął mnie? <laughs> To jest jakiś absurd. Bum. I tu właśnie wszechświat robi ten ghosting. No znika, no znika ci to wszystko. Pojawia się dokładnie antylogia tego. Rozwiązanie? Totalna zmiana narracji. Chcę jego, bo go nie mam. Mam siebie, jestem pełna, więc ewidentnie mam już obok siebie S P na sobie. Nowa mantra. Do mojego pola wchodzi tylko to, co naturalnie pasuje do mojej nowej wersji. Do mojej nowej wersji mnie. Żaden koleś, Janusz z Sofy, S P nie może być twoją nagrodą. Tylko ty jesteś nagrodą samą w sobie. A on może przybiec, jak labrador, ale nie aportuj go, błagam. Nie rzucaj patykiem w nieskończoność. Jeszcze cię uprzedzę delikatnym dobiciem serca i duszy. W kształcie boli, ale to święta prawda. Może S P nie wróci, ale może wrócisz ty do siebie. I dopiero wtedy nawet S P, nawet wszechświat stwierdzi. Dobra, ona to ogarnęła, możemy znowu zacząć współpracę. Jeszcze raz to przewałkujemy. Chcę, żeby wrócił, brzmi logicznie, ale energetycznie znaczy nie mam go, nie ma go. Jestem sama, brakuje mi go, czuję pustkę. Gdy był, czułam, że jestem laską z facetem. Byłam pełna, nie bałam się samotności. Centralnie byłam kimś, laską z Januszem. To było lepsze niż laski wałęsające się po ulicach bez Januszy. Byłam potencjałem na udane małżeńskie życie, bo najpierw musi być Janusz, nie? Przynajmniej dla sąsiadki spod czwórki, z którą rywalizuję. Bez przyznawania się przed sobą. Miksujesz intencje bez zrozumienia, o co prosisz. A prosisz się o brak, bo żadna laska, która ma Janusza na sofie, nie mówi, że chce go więcej. To jest zrozumiałe. Zasada, o której nie możesz zapominać. Wszechświat nie odpowiada na twoje słowa. On odpowiada na twoje wibracje, na twojego vibe'a. Tu cały czas siedzi pani francuska. No fajnie, mam publikę. A ty wysyłasz do Kate Walker. Dziura, brak, pustka, niedoborowość, nienawiść do obecnej sytuacji. Ja pierdolę, jak mnie frustruje bycie samą. To wysyłasz. Dlaczego S P nie wraca? Bo nie chce wracać do swojej stalkerki energetycznej wersja trzy zero. Tak, powiedziałam to. Twoja manifestacja S P to nie jest nawet to, żeby chociaż błędnie to robić. Chcę miłości. O nie, bo w końcu proście dostaniecie. Tyle tylko, że wibracja prośby nigdy nie jest wibracją odpowiedzi Kate Walker. Ale możesz kiedyś, czasami, nawet przez przypadek, wejść w tego vibe'a i się pojawi.
Ale ty nie prosisz o miłość. Żeby otrzymać, no musisz podwyższyć częstotliwość wibracji, inaczej się nie da. No ale ty siedzisz w takich frekwencjach, sama sobie je sklasyfikuj. Chcę kontroli, chcę znów się czuć laską z facetem, ważniejszą niż samotna do obśmiania Bridget. Chcesz tego uczucia, nie chcesz miłości. Chcesz się znowu poczuć wybraną, bo sama siebie nie wybierasz. Potrzeba mi kolesia, potrzeba mi S P, żeby znów mi się rano chciało wstawać, jechać do Ikea w niedzielę i kłócić się o półki. Byle z nim. Bo nie wiem, kim jestem bez tej relacji, nie wyrobkiem jakimś. I to nie jest twoja wina. To jest typowa dziewczyńska rzecz. Ale jeśli nie rzucisz gałą prawdzie w gały, znów będziesz bas grać w dzienniczku, żurnaliczku do poduszki, jak zdesperowana scenarzystka bez kontraktu. Rozbudowa obejmuje teraz dokładne wyjaśnienie. Raz, masz takie wyobrażenie, że S P to jest winda do światła, której używasz z braku poczucia siebie. Mocne zdanie. Spróbuj użyć S P jako windy do własnego światła. To robi robotę. On nie przez przypadek pojawił się w twojej przestrzeni. To jest twój rozbłysk. To może być każdy, bo ty używasz to. Ty, ty decydujesz. Ty podejmujesz decyzję, kim on będzie w twoim życiu. Twoje światło i tak świeci. Dwa. Oraz kontrast między używaniem S P jako synonimu dobrego, wspaniałego, ale tego wyreżyserowanego przez Matrix życia, tego wyimaginowanego, tego zaszufladkowanego, tego paskudnego. Bez epitetów mi tu. Kontrast między tym, a byciem tą wersją siebie niezależnie od programu. Całość tej sekcji została przeze mnie podbita emocjonalnie i filozoficznie. Żeby Wicka, każda zagubiona Bridget poczuła: łomatko, to o mnie, ale nie wiedziałam, że aż tak. Trzy. Rozwiązanie, zmieniam narrację. Bridget zamiast nawijać chcę jego, wprowadza nową mantrę. Do mojego pola wchodzi tylko to, co naturalnie pasuje do mojej aktualnej wersji. Jestem w nowym patternie, w nowym wzorcu. Bo twoją rolą, Bridget, nie jest ściągać ludzi w tym S P. Twoją rolą jest stać się sobą, do której S P, jak jest mądry, <laughs> jak jest fajny, jak jest kumaty, naturalnie chce wrócić do tej wersji. Albo i nie, bo cię głupek klasowy nie wybrał. Jednak nawet wtedy będziesz miała tak wysoko wywindowane frekwencje energii, że nawet nie zauważysz, że nie wrócił. Nie bądź energetycznym magnesem na resztki ze stołu. Bądź światłem, do którego inni ustawiają się w kolejce. Ba, ty jesteś tym światłem. Odkryjże siebie wreszcie. Rozświec se siebie od środka. Nie siedź tak na zewnątrz. No i ta wytarta na łokciach metafora. Przestajesz traktować Kate Walker, wszechświat, jak swojego labradora, aportera. Przestajesz rzucać mu patykiem, mówiąc: dawaj, Przyprowadź go, tego samego, co mnie zignorował. Nie, ty siadasz na słonecznym tarasie swojego nowego ja i nawijasz. Jestem tutaj, w pełni, bez braku. Ja jestem w pełni zintegrowana ze sobą. Kto ma przyjść, przyjdzie. Kto ma odejść, dziękuję. Yy, niech spierdala. S P może nie wrócić? Hmm? Raczej nikt nie da sobie obciąć małego palca, że na bank wróci. Ale ty na bank wrócisz do siebie i to jest sedno. Bo nie chodzi o to, żeby przyciągnąć starego S P. Chodzi o to, żeby nie przyciągać starych ran. I jak już to ogarniesz, wiesz co się dzieje? S P naprawdę zaczyna czuć brak ciebie. Jak ma tylko tam te wszystkie klepki we łbie, jak nie jest opętany nowymi sprawami rozporkowymi. To wszystko minie, wszystko minie. A więc S P zaczyna czuć brak ciebie, ale nie brak ciebie tej rozpaczającej na podłodze Matrixu, tylko tej wersji, która wstała, która przestała się bać, która nie robi już manifestacji z poziomu błagam, z kolan, z serwilizmu. Wszechświat po prostu widzi, że nie jesteś już w desperacji, tylko w miłości do siebie. A to jest energia, do której wszyscy wracają, bo to jest energia, od której nie da się odejść. Króciutki spot reklamowy. Tum! E-book Niekochana. Co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał? Rewelcia. Najlepsze techniki manifestacji i w ogóle zrozumienia człowieka, który w dzieciństwie bawi się lokomotywą, a nie lalkami. Tum! Włoski skąd włoski, to kolagen TiB. Wcześniej nie rosły. Nie chciały rosnąć. Jakoś nie. Odpadały też, szczególnie te rozjaśnione. A jest już naprawdę bardzo dużo. Tum! Naturalna witamina E. W szkle, doskonały suplement. Polecam. Tum! Wszystkie linki pod tymi widłami. Koniec spotu reklamowego. Jakieś historie przypadków? With pleasure, proszę bardzo. Pewna królowa cashbacku emocjonalnego była w związku ze starszym gościem, co miał firmę, pewność siebie i grał w golfa. Miał też charyzmę. Wnosił ją wszędzie jak trofeum. Ona była młodsza. A ona błyszczała. Nie dlatego, że on ją kochał jakoś szczególnie dojrzale, czy w ogóle, tylko dlatego, że czuła się ważna. W restach, w barach sushi, nigdy osiedlowych, czy chuj drogich butikach. Czuła się królową z pełną sakwą złota. To było bardzo dla niej miłe uczucie. Kiedy odszedł, został po nim nie tyle ból utraty miłości, ale ból utraty statusu. Jakże się wtedy dobrze czuła, jakże pewnie, jakże niewybrakowanie. Tęskniła więc teraz za tamtym poczuciem ważności, wyróżnienia, lepszości. Inny przykład. Pewna matka własnej matki lat trzydzieści osiem. Pracująca matka, rozwódka, zakochała się w kolesiu, który przy niej stawał się bohaterem. Robił zakupy, rozmawiał z jej dzieckiem, tulił ją po pracy. Czuła się wreszcie zaopiekowana, jak dziewczynka, która nie musi o nic walczyć. Ale kiedy zniknął, laska nie została z pytaniem, dlaczego odszedł, tylko z czymś gorszym. Czy teraz znowu muszę być silna jak tur? Czy znowu to będę sama musiała nieść?
Na garbie płakała więc za ulgą, jaką koleś jej przyniósł, nie za utraconą miłością. Tęskniła za chwilą, w której mogła przestać być swoją własną matką. No i mamy jeszcze Insta narzeczoną roku. Była zakochana po uszy. On ją uwielbiał, jednak jakby na pokaz. Wrzucał focie, komplementował na Insta. Przy ziomach nawijał, że jest wyjątkowa. Ona zaczęła żyć tym obrazem. Stała się ikoną pary idealnej. Kiedy się rozstali, to nie była strata miłości. To była katastrofa wizerunkowa. Ona nie wie, kim jest bez tego brandingu. I każdy skrypt w dzienniczku, żurnaliczku, który właśnie pisze, to nie list do wszechświata. To kampania reklamowa dla byłej wersji siebie. Czy muszę cię zapewniać, że takie manifestacje S P nie przyciągają? Czyli był sobie kopciuszek, co się zakochał w wersji siebie, jaką widział w oczach księcia. Czuł się piękny, wyjątkowy, królewski, zero popychadła. Ale był też lękliwy, zależny i uczepił się księcia jak winorośl tyczki, bo tak mu się nie chciało maku z piachu wybierać. Książę przez chwilę podjarany młodocianą pięknotą dość szybko pojął, że zamiast partnerki załadował na garb cały system podtrzymywania jej tożsamości. I odszedł. A wiesz do kogo? Wybrał brzydką, przyrodnią siostrę, egoistkę ze słabo dobranym obuwiem, która nie zamierzała zawiesić się na jego aureoli. Była zbyt śpiąca, zbyt <laughs> zajęta czym innym. Morał jest taki, że będąc nawet spoko urodziwą laską, gdy zawiśniesz na kolesiu jak energetyczny plecak, to nawet książę ucieka od kopciuszka. Co tu mówić o Januszu? Refleksja. Dlaczego S P nie wraca? Bo jesteś desperatką. Bo próbujesz użyć S P jako windy do własnego światła. Tylko że Kate Walker, wszechświat, nie pozwala na taką jazdę na gapę. Zakończenie, czyli teraz znajdziesz klucz do uzdrowienia. S P nie był ci dany, żeby cię zbudować, a ty masz teraz zbudować siebie bez tego odbicia. Pamiętasz, jaka byłaś przy nim? Super. Czułaś się zajebiście dopełniona, spełniona? Miałaś obie ręce, obie nogi, nosek i wszystko? Super. To teraz stwórz w sobie to uczucie bez niego. To teraz stwórz w sobie to uczucie bez niego. Jesteś światłem, na bank ci to mówię, zapewniam cię. I nie musisz szukać potwierdzenia U S P, że świecisz. Wtedy może on wróci, gdy pojmiesz, o co w tym chodzi. Ale co dziwaczne, nie będziesz tam czekać w tamtym miejscu, bo on z tamtego miejsca odszedł. Przypomnę ci, zapomniałaś? Odszedł. Jakby był zachwycony, to by został. Proste? Nie będziesz tam czekać. Ty po prostu będziesz w drodze, pójdziesz dalej. Nie będziesz się bała, że jak nie zostaniesz tam, w tym miejscu, to on cię nie znajdzie. Masz swoje życie tutaj. Ty pójdziesz dalej nie za nim.
Za sobą. To działa. To jest prawdziwa, świadoma manifestacja. Koniec. A właściwie początek. Teraz już naprawdę na zakończenie trzy ćwiczenia. Ćwiczenie one. Lustro bez lustra. Usiądź wieczorem z kartką, z dzienniczkiem, żurnaliczkiem i długopisikiem i napisz. Jaką wersją siebie stałam się przy nim? Za którą częścią siebie tak naprawdę tęsknię? Czy mogę ją budować bez niego? Następnie wybierz jedno zachowanie tej wersji siebie, którą możesz jutro już wprowadzić. Choćby najmniejsze. I zrób to bez żadnego dramatu. Po prostu przypomnij sobie siebie, że jesteś wartościowa, kochana, szczupła, o, o ile ci na tym zależy, pewna siebie, dobrze nawodniona czterema szklankami, et cetera. Bez dramatu, zwykłe rzeczy. Niech ten dzień będzie taki inny, taki w najlepszej twojej wersji. Ćwiczenie number two. Kampania reklamowa nowej ja. Stwórz mini branding swojej nowej wersji. Wybierz jej hasło, kolor, styl życia, energię poranka, playlistę. Jak wygląda, jak się porusza, jak się przedstawia. Nagraj krótki voice memo, w którym mówisz do siebie. Dajmy na to. Mówisz do siebie jako ona. Dajmy na to. Cześć, jestem nowa ja. Nie potrzebuję nikogo. Janusza, Sofy, S P, żeby wiedzieć, że świecę. Słuchaj tego przez trzy dni i sprawdzaj, co się dzieje. Dziać się zacznie, zapewniam cię. Trzy. <laughs> Ćwiczenie numer trzy. Wypisz sobie listę osób, które cię nie znają, ale są tobą zachwycone. Nie znają od strony, że byłaś z tym gościem, że to było takie ważne. Nie znają w tym znaczeniu. Czyli nie znają tej twojej historii, ale znają ciebie. Zrób listę minimum trzech, ja, jeśli ci się uda, to pięciu osób. Takich osób, które nie widzą w tobie byłej dziewczyny S P, ale widzą Bridget. Silną, mądrą, zabawną, wrażliwą. Może zadzwoń do jednej z nich albo wyślij jakiegoś esika mesika. Nie mów nic o S P, nie wspominaj. W ogóle sama zapomnij. Po prostu przypomnij sobie, jak brzmisz, kiedy mówisz o czymś innym niż on. Kiedy mówisz o czymś innym niż on. Dla bonusu możesz wysłać jednej z tych osób zdjęcie, wiadomość, takiego mema. Dzisiaj odzyskuję siebie. Taki joke. Nie musi wiedzieć do końca, o co ci chodzi. Jeżeli nie potrafisz, bo ci to nakręci, striggeruje cię znowu, no to nie. Ale jakbyś potrafiła, to to będzie fajne. Tyle. C C. Zostaw ślad węglowy, tu byłaś. Muszka C C. Homofon. Wbij suba, wal w dzwona, daj lajka. Widzimy się wkrótce. Love you.